W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego prośmy o łaskę dobrej modlitwy słowem, o otwartość serca. Prośmy z Matką Najświętszą: Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Słowa, módl się za nami. We wtorek, 23 sierpnia, rozważamy słowo z Ewangelii według świętego Mateusza z rozdziału 23, wiersze od 23 do 26. Jezus przemówił tymi słowami: Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo dajecie dziesięcinę z mięty, kopru i kminku, lecz zaniechaliście to, co ważniejsze jest w prawie: sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę. To zaś należało czynić, a tamtego nie zaniedbywać. Ślepi przewodnicy, którzy przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo dbacie o czystość zewnętrznej strony kubka i misy, a wewnątrz pełne są zdzierstwa i niepowściągliwości. Faryzeuszu ślepy, oczyść wpierw wnętrze kubka, żeby i zewnętrzna jego strona stała się czysta. Może tak jest, że chętnie zatrzymujemy się przy słowie, które niesie ze sobą pociechę, potwierdzenie, słowie na przykład, które mówi nam o Ojcu, o mieszkaniach w niebie, o tym, że Ojciec wybrał tych, którzy są jak małe dzieci, którzy są najprostsi. Dzisiaj słowo jest słowem mocnym, jest gorzkim lekarstwem, jest słowem, które się chce przebić do naszych serc, chce się przebić, żeby oczyścić serce z dwuznaczności, z podwójności. To ogromne zagrożenie. Można żyć w takiej sytuacji, w takich dwóch światach. Jezus to wie i dlatego zwraca się do faryzeuszów, zwraca się do uczonych w piśmie, do nas się zwraca, żeby powiedzieć, że to niebezpieczeństwo jest bardzo blisko nas, że nam zagraża, żebyśmy się strzegli, żebyśmy zawrócili ze złej drogi.
Pierwsza pułapka, o której Jezus mówi, to jest zbytni akcent położony na rzeczy drugorzędne. Nieraz pytamy, co jest najważniejsze? Co jest najważniejsze w życiu? Co jest najważniejsze w modlitwie, w drodze za Panem Bogiem, w małżeństwie, w rodzinie? Co jest najważniejsze? W świecie religijnym to pytanie też jest ważne. Co jest ważne? Co jest istotą? Na czym Panu Bogu bardzo zależy? Może się tak okazać, że nam zależy na czymś innym niż Panu Bogu. Jak to się dzieje? Dzieje się tak przez to, że bardziej cenimy to, może tak być, nie chcę tego nikomu przypisywać, to, co jest widoczne, to, co jest zewnętrzne. Nam to daje jakieś poczucie podjęcia drogi, wysiłku, coś ofiarowałem, coś oddałem, 1/10, to sporo, ale zapominam, ten, kto kładzie akcent na to, co zewnętrzne, zapomina o tym, co jest istotą prawa. A więc sprawiedliwość, miłosierdzie i wiara, o czym Jezus mówi. Tego nie widać. To pozostaje dyskretne, często pozostaje między mną i Ojcem. Tylko ten, jak pięknie mówił Pan Jezus na górze, Ojciec, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Ale nie wiąże się to z uznaniem, z pochwałą, z aplauzem. Nie wiąże się. Tej nagrody nie ma. Jest spojrzenie Ojca. Dużo ważniejsze. Ale jednak może być tak, że za tym uznaniem, za tymi spojrzeniami ludzi bardzo tęsknimy. Należało czynić sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę i tamtego nie zaniedbywać. Niezwykłe to pouczenie dla nas w takich sytuacjach, dla nas, kiedy może wiedzieni troszkę fałszywymi myślami manifestujemy naszą wolność wobec czegoś, co jest jakąś tradycją na przykład, albo sposobem, stylem życia. Na przykład mamy przykazania, które mówią o przeżywaniu Dnia Świętego, o wspieraniu Kościoła, o przeżywaniu czasu właśnie tego specjalnego czasu Adwentu, czasu pokuty, ale ktoś manifestuje swoją wolność. Mnie to nie jest potrzebne. Ja jestem od tego wolny.
To tylko dla niektórych może tak być. Może ten przykład nie jest szczególnie szczęśliwie dobrany, ale chcę pokazać właśnie tutaj, Jezus tego nie przekreśla, nie odrzuca. Mówi, to już jest śmieszne, nieważne. Po co ten koper Panu Bogu? Mięta, ruta, po co to wszystko? Ale ten oddany właśnie w duchu wiary owoc plonu, owoc pracy jest znakiem tego, Boże, dziękuję Ci za to, co od Ciebie otrzymuję, za Twoje błogosławieństwo. Dzielę się tym z tymi, którzy służą Tobie. Dzielę się tym z tymi, którzy są potrzebujący. Duża pułapka poprzestawania, polegania, akcentowania tego, co na zewnątrz, tego, co widoczne, a zapominania o tym, co w środku, co w sercu, co w relacji z Bogiem, z braćmi, z siostrami. Druga pułapka, którą Jezus dostrzega, przed którą chce nas przestrzec, to zaślepienie. I ono nie polega na tym, że nie widzę, ale że widzę specyficznie, widzę krzywo, widzę niektóre rzeczy, dostrzegam komara, ale wielbłąda nie. Oczywiście ta różnica jest niesamowicie wyeksponowana, tak wyolbrzymiona. Jak to może? Jak tak może być? Może bez okularów ktoś komara nie zauważy, ale wielbłąda na pewno. Jak nie, to da znać o sobie, zacznie wydawać swoje dźwięki. Ale właśnie jest takie niebezpieczeństwo, że możemy być bardzo drobiazgowi. To najczęściej tak jest wobec innych. I zupełnie ślepi wobec siebie. Albo tych, którzy są nam życzliwi, których lubimy. To usprawiedliwiamy. To nie jest takie złe. Wolno tak się zachować. Ale te szczegóły, te drobiazgi u kogoś, kogo nie lubimy, zbieramy, powstaje z tego cała litania zarzutów, jakichś oskarżeń. Wielka choroba, choroba oczu. Tam choroba intencji, tu choroba spojrzenia, ostatecznie choroba serca. Ślepi przewodnicy. Dbacie o czystość zewnętrznej strony kubka i misy, a wewnątrz pełne są zdzierstwa i niepowściągliwości. Oczyść wnętrze. Jezus zaprasza nas, żebyśmy stanęli przed Nim w prawdzie, żeby mógł dotykać naszych serc, oczyszczać je. Bardzo tego pragnie. Mówi to wszystko, mówi mocno, bo Mu zależy, bo kocha.
Prośmy o to, żebyśmy byli zdolni przyjąć tę miłość Jezusa. Miłość, która woła, która podnosi głos, która się maluje z pewnością na Jego twarzy. Nie godzi się na podwójność, bo to niszczy serce, bo to niszczy więź z Bogiem. Prośmy o to oczyszczenie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Nawet kiedy Jezus mówi mocno, nie przestaje kochać.